Tomasz Słodkiewicz tuż po oficjalnym ważeniu przed galą F F F dwa. Witam.
Witam serdecznie.
Pierwsze pytanie, co cię skłoniło, aby tak jak brat spróbować swoich sił w M M A?
Znaczy przede wszystkim to była po prostu możliwość, którą zaproponowali mi włodarze F F F. Kiedyś tak naprawdę też muszę powiedzieć, że to było jedno z jakichś tam moich marzeń, jeżeli chodzi takich młodszych jeszcze, jak byłem powiedzmy nastolatkiem, powiedzmy gdzieś tam od razu kończąc lekką atletykę, kolarstwo, zacząłem się zajmować troszeczkę brazylijskim jiu-jitsu. Nie ukrywam, że to było jeszcze za czasów Berserker Szczecin, a gdzie jeszcze Piotr Bagiński, pamiętam, uczył mnie tak naprawdę swoich pierwszych ruchów na macie. I zawsze gdzieś tam troszeczkę miałem takie, takie aspiracje, żeby gdzieś tam się sprawdzić. No i wiadomo, jakoś tam moje, moje życie, moja historia się inaczej troszeczkę potoczyła, a teraz możliwość tego, no, dała mi po prostu dodatkowo jakiś tam cel na liście. Na pewno jestem podekscytowany samym procesem tego, jak bardzo moje ciało się zmieniło. Schudłem praktycznie ponad dwanaście kilogramów do tej walki, więc super okazja, wykorzystałem ją i cieszę się, że tu jestem z wami.
Odnośnie brazylijskiego jiu-jitsu, jakieś sukcesy miałeś? Być może byłeś promowany na, na jakiś pas?
Znaczy, jeżeli chodzi o tutaj, to, to brazylijskie jiu-jitsu uprawiałem przez jakieś dwa lata. Nie było tak, że byłem jakiś tam, nie jeździłem na jakichś zawodach, dopiero pod koniec tam powiedzmy tej kariery takiej aktywnego zawodnika to się skończyło w Anglii tak naprawdę, więc to tam, tam były tam z dwa, trzy takie starty, ale to były takie powiedzmy nie jakieś tam na jakimś tam poziomie um, krajowym, dużym, tylko takie pomiędzy klubami, ale szło mi bardzo dobrze.
Uwaga, mówiłeś, że straciłeś dwanaście kilogramów, to właśnie dlatego, aby zwiększyć wydolność, czy po prostu to stało się au-, automatycznie, jak, jak zacząłeś trenować M M A?
Ogólnie e, przede wszystkim e, wydolność to była u mnie rzecz taką, którą miałem w miarę nabytą, bo ja zawsze uprawiałem lekką atletykę, kolarstwo, więc dla mnie sporty wydolnościowe zawsze były takie przyjemne. A więc tutaj takim jakby efektem ubocznym było to, że moja waga, oczywiście moje ciało nie było, nie jest stworzone do takiego sportu, więc automatycznie jakiś musiałem się zaadoptować do tego i zmienić, żeby, no wiadomo, być szybszy i też bardziej wydolny.
Brat coś ci podpowiedział? Bo jednak ma już za sobą pojedynek i, i bardziej jest obyty.
Czy Bart mi coś podpowiedział? Wydaje mi się, że Bart jest ogólnie zawsze za mnie wielką podporą. Jest to osoba, która zawsze była dla mnie jakimś tam wzorem do naśladowania, jeżeli chodzi o sport. Zawsze to był przede wszystkim jest mój brat, więc zawsze mnie wspiera, więc sama, same bycie jego przy mnie jest już wielkim takim powiedzmy dodatkiem w, mo w, moim, w moich przygotowaniach.
Twój przeciwnik D J Decks jest wyższy od ciebie, e, ma większy zasięg. Jak poradzić sobie z takim przeciwnikiem?
Powiem, no wiesz co, no to najlepszym przykładem jest tego, wyobrazić sobie, on ma duży kijek, ja mam młotek. Ja go muszę uderzyć młotkiem, on mi kijem. I mniej więcej w taki sposób, jeżeli ktoś sobie zobrazuje walkę, tak mniej więcej też to powinno wyglądać, więc e, jest to jakaś tam inna Em, em, może z jednej strony patrząc niewygodna sytuacja dla mnie, ale z drugiej strony też ba- bardzo mocno bije, więc mam nadzieję, że po prostu ta walka będzie wyglądała w ten sposób, że mam jakiś plan, będzie on w miarę wychodził i po prostu e, damy przede wszystkim e, z Deksem dobrą walkę i, i przyda, p- p- przybijemy pionę i później pójdziemy do- robić swoje dalej.
Właśnie D J Decks y, bierze udział w triatlonach, biega po górach. Ty właśnie trenowałeś lekką atletykę. Myślisz, że będziesz miał lepszą kondycję od niego?
Wydaje mi się, że e, patrząc na pryzmat tego, jak e, p- trenują triatloniści i tak dalej, em, miałem też takich akurat kolegów, którzy byli u mnie też na sparingach, no wydaje mi się, że to aż tak bardzo nie przekłada się m, e, w stu procentach e, podczas walki, e, jakby to każdy sobie mógł zobrazować. Na pewno jest to jakiś plus, e, na pewno wydolność ma bardzo dobrą, ale no tak jak powiedziałem ja, ja też właśnie pod tym względem cały czas pracowałem. Wiadomo, że u mnie masa mięśni jest jakimś takim aspektem, który jest nieco cięższym do, do, do zrobienia, ale no tutaj absolutnie nie czuję się w żaden sposób źle. Ja mogę spokojnie przewalczyć z nim trzy rundy i uważam, że jestem e, gotowy do tego, by tak treningowo działaliśmy, że potrafię zrywać przez całe trzy rundy tempo i, i, i próbować po prostu wykonywać swój plan, więc jestem jakby spokojny o to, że tutaj te trzy rundy to no, e, nie jestem też raptusem, więc y, mam głowę chłodną, jeżeli chodzi o to.
Okej, z mojej strony to wszystko. Dziękuję i życzę jutro powodzenia.
Dziękuję ślicznie.